Wlej trochę olejku eterycznego do miseczki. Dodaj sześć kropel oleju kokosowego. Wymieszaj wszystko i wylej na swoje dłonie. Zacznij masaż dłoni wzdłuż trzech linii. Pierwsza, druga, trzecia. Potem ujmij dłoń swoją dłonią, wykonaj kilka okrężnych ruchów i pociągnij. Następnie sześć razy wymasuj przedramię w ten sposób. Odwróć całe ramię i sześć razy wymasuj jego dolną część. Masuj całe ramię kilkakrotnie w dół i w górę. Powtórz ten ruch sześć razy. Pamiętaj, aby kciukami delikatnie uciskać ramię, wykonując ruch do góry. Wymasuj tylną część ramienia, uciskając ją delikatnie kciukami. Wykonuj naprzemiennie masaż pleców i całego ramienia. Powtórz ten sam ruch sześć razy. Delikatnie pociągnij każdy palec. Połóż dłoń wewnętrzną częścią do góry i kciukami uciskaj trzykrotnie w górę i w dół wzdłuż trzech linii. Powtórz sześć razy.
Teraz możesz powtórzyć cały zabieg na drugie ramię.